Nareszcie, moi drodzy, nareszcie. Znajdujemy się tuż przy legowisku bażanta śnieżnego. Trzy dni poszukiwań opłaciły się. Jest to jeden z niewielu żyjących jeszcze przedstawicieli tego jakże rzadkiego gatunku. Jego charakterystyczną cechą jest to, jak widzicie, że leżakuje on na drzewach iglastych. Ptak ten nienawidzi drzew liściastych, nie zakłada on gniazd, między innymi tak trudno go znaleźć. Musimy być naprawdę bardzo cicho i stać nieruchomo, żeby nas nie zauważył. Witam Was, moi drodzy, już w moim aneksie kuchennym, gdzie naszego bażancika będziemy sobie przygotowywać. Pierwszym krokiem, jak to zwykle bywa, będzie wypatroszenie. Sekretem idealnego bażanta jest przyrządzenie go z użyciem odpowiedniej mieszanki przypraw, którą zaraz Wam pokażę, oraz cięcie. Halo? No, cześć Marian. Co? J- jaki pozew? W W W F, tak? Tak? No. Słuchaj, powiedz tym zielonym bucom, że mi mogą naskoczyć, dobra? No. Żebyś mnie więcej nie dzwonił z takimi pierdołami. Kręcimy dalej. Tak oto przyrządzone mięso trzymamy w piekarniku najrzędu stu pięćdziesięciu stopni z użyciem termobiegu. Jest to bardzo delikatne mięso, więc ta temperatura w zupełności wystarczy. I trzymamy je tak koło czterdziestu minut, czasami do godziny. Tak oto przyrządzony bażant jest już gotowy do podania na stół. I zalecam serwowanie go z wytrawnym winem albo na przykład... No. Marian? Jak, jak to zamykacie mój program? Ty, czy ty wiesz, ile ja z życia spędziłem, żeby być tu, gdzie jestem? Trzy, trzy dni w lesie, rozumiesz? Zostaw rodzinę na trzy dni. Dasz radę? No właśnie. No, no jak? Jak? No we, Marian. Marian. Jak, jak chrzestnym Piotrka jestem, no weź. Wódkę razem pijemy, Marian. Nie rób mi tego. Pamiętasz, wyciągnąłeś mnie z tej sprawy z panu, wyciąg... Jak to nie jest? Marian! Marian!